Pokaż. Wojtek.
Zrobili takie puszki z napisem bonus B G C, te Pepsi. Bonus B G C szmat.
Proszę się przesuwać.
Chłopaki! Chodź tu. Misio! Pokaż się.
Krystian lubi se popukać.
J P, J P.
Wojtek, spadaj. Idź sobie. Czekajcie. No.
Wczoraj miałem pizzę w
Polubiłam.
Nie zleci.
No mówię ci, że zleci.
A kto umie pitować? Umiesz pitować?
To ja do niej podchodzę, machnę czołem elegancko, nie? I pytam się, a chcesz być chuda? I tak do wszystkich tych dziewczyn, które myślą, że są grube, mogę to załatwić, nie? Będziecie zawsze chude.
Słyszałeś to? Słyszałeś to?
Gacie mi naciągnęli.
Weź mi takiego nie rób z bliska, bo jak Chińczyk będę mieć.
Czy te oczy mogą kłamać?
Czego przedziek na dupie masz tak, a nie tak?
Dobre w chuj.
Dzień cukier dawkuje, cukier ci spadł?
Jestem brzydki.
Chodź mi tu. Jest godzina dwadzieścia siedem stopni.
Godzina
szesnasta pięćdziesiąt dwa.
Pereł pozdrawiamy. Pozdrów Pereła.
Pozdrawiam Pereła.
Kibel! Nie można papieru wkładać do kibla, trzeba do worka. No, idziemy.
Po, pozdrowienia dla pani Beatki.
Jesteśmy przy Mateuszu.
Ale nie na mordę!
Robimy... Dobre, nie?
Co tam masz?
O kuźwa.
Dobre, dobre.
No. Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz tu Michał przyjdzie, no wiedziałam. Znowu cyckiem nagrywasz? Albo dupę?
Jezus Maria.
Ej, dwa euro za dwa euro. Nie nagrywaj cycków, idioto! Michał, wyjdź!
Zobacz, gdzie są te dzyndle?
Twerk it.
Może dzisiaj wzburzone, a może wiesz dlaczego? No Posejdon się szykuje do chrztu wielkiego. A kogoś to chrzcić będą?
Jest chrzest obozowy. A to jest Wojtek.
Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Dobra.
Co?
Kasy.
Na alkohol? Krystian!
Poczekamy.
Wszyscy za tobą czekają!
Kończ tego kloca! Michał.
Nie widzę cię.
Świetnie w nim wyglądam, odchudzam mnie.
Nie, ale, ale tylko na czole czy gdzieś indziej?
Ale ten jest kurwa mniejszy niż my. Ej, zamrozimy go? A później go chudy zje.
No nie.
Bulldog.
O.
Ja dzisiaj się nie myłem.
Zrób mi dobrze kotkę.
Też.
Ej, najlepsza.
Pozdrów Wojtka.
Pozdrowienia dla pedała.
Pozdrowienia dla pedała. Halo, halo, halo.
Lecimy kurwa tutaj. Chudego pastę trzeba znaleźć. Ej, a jakby go opierdolić mydłem? Albo tym szamponem. Jak on się obudzi, to jeszcze szamponem mu dowalimy. Dobra, lecimy kurwa tutaj.
Gdzie to jest?
To podejdzie i ci będzie lota. Kopnij go, kopnij go. Jeszcze jak on darmowy ten robak? Nie ma, to znów wyskoczy na mnie. To jest to?
Serio, burza.
Ja nie mam
Ej, weź moje buty.
Dawaj go, dawaj go! Właśnie, przesuńcie się.
Jest godzina dwudziesta zero trzy
i dwadzieścia osiem stopni.
Wyjeżdżamy z Kokino Nero i mamy zamiar wrócić do Koźmina.
Jest ciemno. Nie było spłuczki w toalecie.
No. Bierz tą serek, gnoju.
Wiem kotleta.
Ja pozdrawiam moich fanów, moje fanki, wszystkich moich rodziców, wszystkich was kocham.
Do zobaczenia.
Tak, cięcie.